Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w Randomixie. Zajmiemy się gierką, która wyskoczyła nam jak Filip z Konopi. Kolejna gra chińskiego studia. Nie kojarzę ich w ogóle, nawet nie wiem, co robili wcześniej. Elementa odpowiada za wydanie tej gry. Tych to przynajmniej chociaż od biedy z nazwy gdzieś tam jestem w stanie przyszpilić, więc tyle jest dobrze i tyle jest ciekawie, ale zrobiło nam się tłoczno. Zrobiło nam się bardzo tłoczno na rynku. W drodze jest co? Ananta, NT. Tych gier jest od gromanie, które dopiero nabudowują tą falę takiego zainteresowania, budują hype, żeby potem się pojawić i żebyśmy wiedzieli, w co się pakujemy. Tutaj właśnie konkretnie Ananta i NT wymienione. Inne są znacznie bliżej premiery i zagrania. Arknights Endfield, Antara tam jeszcze bodajże była. Jest kilka tytułów i powiedzmy sobie szczerze, z łapą na serduchu, rynek jest przesycony, a za chwilę, za moment będą zmiany prawne, które uwalą wszystkie gacze z góry do dołu, więc to jest ostatnia chyba chwila, żeby wstrzelić się w rynek i spróbować zawalczyć o, no, spory kawałek tortu, bo potem będzie krucho. Jak tylko Unia Europejska i Amerykanie dogadają się co do tego, jak unormować to wszystko prawnie, to cały biznes się może wywalić, więc mamy ciekawą grę, która z jednej strony jest inna, bo mamy erę wiktoriańską jako inspirację, gramy detektywami, więc tegośmy jeszcze nie przerabiali, przynajmniej nie od tej strony, troszeczkę Ananta w tą nutę bije, ale całkowicie od innej strony, bardziej faceci w czerni. Jest ostro, więc mamy dwa albo trzy trailery, zaraz sprawdzę, bo jeden sobie odpaliłem, ten główny z IGN-u, który teraz robi rundki. I jeszcze mam dwa kolejne otwarte, które są bezpośrednio od twórców Silver Palace, więc zobaczmy, co tutaj jest grane. Słuchawki na łeb, macie to wszystko tutaj podpięte zapewne. Silver Studio, nie znam ich w ogóle. Lecimy, o, 10 minut. Masakra. Nice. Może sobie nawet troszeczkę ściszę. Wygląda czad. Kojarzy mi się z kilkoma animcami, które widziałem.
幸好这里的租金不贵，不然搬起家来又是一笔开销。
10 minut to będzie taki bardziej gameplay, zakładam. Co my tutaj mamy i jak my tutaj mamy w takim razie? Graficznie jest majstersztyks.
哦，
Ilość detali. <gasps> Ale fajne. Takie, że detektywistyczna podpowiedź, co tam dla nas jest ważnego, nie? Powinny się jeszcze kreseczki położyć. Wow! Takie Jarilo na totalnym wypasie. Ej, mega mi się podoba ta stylówka. Zresztą też kamera obscura.
事务所之前闲置了一段时间，却没有租给其他人。看来这也并不是黄金地段嘛。
<laughs> Clair Obscur. O tym myślę. Pomijając, że warstwa językowa totalnie nie wiem, co jest grane i przez szlaczki chińskie też nie mam pojęcia, co jest grane.
Revolver chat. Ten samochód, zakochałem się. Uwielbiam takie samochody. Nigdy mnie stać na coś takiego nie będzie, ale pojawiają się głosy, że to ma być gierka z tym samym modelem biznesowym, co właśnie Genshin WuWA. Czy to jest prawda? Nie ma potwierdzenia jeszcze żadnego, nie? Ten model do mnie nie przemawia. Suknia jest piękna, ale postać coś jakby totalnie mocno brakuje w cieniowaniu, w teksturach. Co jest dziwne, bo dwie poprzednie postacie wyglądały fantastico. Ten wygląda taki bardzo standardzik. Fajny garniak, fajna kamizelka, ubrałbym. Postać mnie nie przekonuje, ale tam mnie przekonuje bardziej jeszcze to serce bijące na plecach. Mam vibe z Dishonored przy okazji, bardzo mocny. Więc dużo skojarzeń, dużo różnych gierek. Wygląda to fantastico. Wygląda to na tyle dobrze, że gdyby dziś było do grania, nie, to bym instalował i testował i robił streama z grania w to, nie?
社会是个混沌系统，将毫不关 联的碎片 串联 在一起的，是逻辑，亦或是狂想和阴谋。
Będziemy na koniu śmigać. Różne kunie. Są kopyta. <laughs> Czy tam były różne opcje na tych kopytach?
靠你了，小马，快点跑吧！
Czy to jest driftowanie na koniu? What the actual heck? Przy uliczkach pojawiają się nazwy ulic, gdzie skręcać. To znaczy, patrzę przez pryzmat detektywistyczny na to i wydaje mi się, że świetnie ujęli te pomysły i patenty, które można by mieć z detektywistycznej gierki do właśnie takiej gacha. Zarąbiaste! Ej, wreszcie coś innego.
逮到你了，
Warning. Łowca androidów troszeczkę, tylko bez androidów, a jakieś demony, wilkołaki, coś?
速战速决！
Okej, system walki na razie mnie nie przekonuje, ale to takie pierwsze spojrzenie.
我警告过你，
Animacje są cudne. Nie, jeżeli chodzi o to, jak to zrealizowali, pokazali, to w ogóle Unreal 5 silnik jest.
颠 覆一切。
Tak odrobiłem zadanie domowe.
所谓死无对证。
Czyli szukamy kogoś do ubicia. W ogóle mam wrażenie, że walki tutaj są bardzo Honkai Impact Third Zenless Zone Zero, czyli automatycznie jestem średnio, nie dałem rady grać w Black Beacon ze względu na to, nie? Tamte walki są...
哎，
Zarąbiaste są te pomysły animacje. Jeżeli gra nie będzie się w 100% opierała na walkach, to jestem bardzo zainteresowany. Takie troszeczkę kino noir vibe. Plus detektywi uwielbiam, nie? No to jest...
嗯嗯。
<laughs> Nie da się kotka podejrzeć, o nie! Ale da się kotka zlewitować! Poszło mi w struny głosowe, ojej. <laughs> I na skrzydłach wiatru. Testralem! Latamy testralem!
俯瞰城市全景有助于思考，每个角落还有我没注意到的细节。
Wow. Ile z tego to jest gameplay, ile z tego to jest render? To jest, wygląda, jakby postać była sterowana przez gracza, a nie render z jakiejś animacji, nie? I sterowanie jest w ogóle na kompie, to nie jest na smartfonach. Gierka, z tego co kojarzę, ma być na smartfonach. Już wam mówię, jakie są ograniczenia, które się gdzieś tam pojawiły. Gdzie ja to mam w notatkach? PC, konsole, zapewne chodzi o PlayStation 5 i ewentualnie Xboxa Series oraz Android i iOS, co oznacza, że na mobilkach też będzie. To jest problematyczne, bo nie wiem, jaki element gameplayu musi oberwać, żeby ta gra mogła funkcjonować w ogóle na smartfonach. Musi być na smartfonach, no bo Chińczycy, wiecie, nie grają za bardzo na PC-cie.
嗯，又要在晚上查案了。
Przycina na tym, nie u mnie, nie u was też. Jeszcze z optymalizacją, ale to jest kwestia dopracowania, nie? Nie czaję, co jest grane. Kupuję ten budynek, czy zaznacza, że tutaj coś może być w formie właśnie detektyw, że to jest połączone jedno z drugim, z trzecim, te niteczki. Ale bym się lagera w takim tym. Albo łyskacz na kamieniach na lodzie, nie? Zapach totalnie mój vibe. O kurde. <laughs> Nie ma voice actingu do końca. Nie podoba mi się cieniowanie na teksturach tej postaci. Cała reszta jest spoko. Strój jest fantastyczny i wszystko poniżej twarzy jest mega. Twarz, jeżeli chodzi o model, jest ok, ale nie wiem, czy widzieliście inne modele, które pokazywali, były mega. A ten tak jakby brakuje wszystkiego, nie? Jakby była jednokolorystyczna plama. Tylko ten jeden model mnie tak drażnił. Czy drażnił, złe określenie. Wygląda Przeciskanie się przez wąskie te między budynkami.
Roboty? Taki troszeczkę dieselpunk tutaj nam odjeżdża. Ten robot trochę zbyt nowoczesny z maski patrząc, ale to chyba nie jest robot, to chyba jest ktoś w masce. Bo tak robota udusić to by było słabo. Przesłuchanie? Nie, nie ma dźwięków jeszcze. Interesting! Ej, w tym momencie jak pomyślicie, ani w Genshinie, ani w WoWie takich zagrywek i pomysłów. Aż chce się w to... Gdyby nie te walki, znowu to widzę i to jest nieprzekonujące mnie. Nie wiem dlaczego, bo animacje są cudne. Okej, tu już mnie trochę zgubili. Trochę bardzo mnie zgubili. Nie podobają mi się te walki. Bardzo mocno mi się nie podobają te walki. Bo i świat, i ten motyw detektywistyczny, zabombiaste to jest.
找到弱点，一击制胜。
Gołębie Timiego. Przeżyły, nie przeżyły, nie było widać. Cięcie było. Nie, walki mi się bardzo nie podobają.
采取 强 制措施。
To jest coś, co oczywiście mogą zmienić, ale wątpię, żeby... Bo to jest jeden z tych motywów, który będzie naszą rozgrywkę ciągnął bardzo długo, nie? Więc walki wam albo podejdą, albo nie, ale wątpię, żeby na tym etapie, co twórcy już pokazują gameplay, nie mieli jeszcze tego doszlifowanego, przynajmniej nie na tyle, żeby było czuć, o co chodzi.
结束了。
Chociaż z drugiej strony, jak NTE było na becie, to walki były strasznie niedopracowane i mówili, że to całkowicie zostanie przebudowane. Więc... Widzicie, tekstury na jej twarzy były. Wow! Wow, jaki boss!
我已经付出了高昂的代价，现在该你了，侦探。
<laughs> Driftowanie tą! Stylówka jest 10 na 10, fantastycznie to wygląda.
住手！
Płonące koła.
受够背叛了！
Ghost Rider.
呀，哈！
Zeskoczyła z wysokiego konia. Czy ona ma snajperkę, coś w tym stylu?
东看西看的，还有余力想别的事？
Podoba mi się gra kolorem, że wszystko jest od niej, ona jest taka czerwono-pomarańczowa, płomienna oczywiście, wszystkie rzeczy naokoło płoną, jest lawa, te elementy, które wyglądają jak z jakiejś fabryki czy czegoś, odlewnia może, a nasza bohaterka jest fioletowa z ciemniejszymi elementami, przez to też jest taki nie jeden do jeden kontrast, tylko głębia koloru wjeżdża, nie?
心紧张，给我求饶！
Zarąbiaste są te animacje. Quick time eventy po całości, ale wow!
Silver Palace. To był pierwszy od IGN-u. Zostawiam wam linkę oczywiście. Drugi to jest to samo, tylko od twórców, więc zostawię wam linka do twórców, a nie do IGN-a. A my przeskakujemy do jednego jeszcze, który tutaj jest The Golden Age of Detectives.
We have a big case on our hands.
Uuu.
Dozens are dead, burned to ashes. You may be the best detective.
Voice acting dobry?
But Sylvania isn't the best city there is.
The city is like liquid silver, always changing.
Ta była Meduska.
What is true might not always stay true. Sin and evil stalk the city like a stubborn shadow.
Czy fragmenty tamtego gameplaya? Gameplayu? Gameplayu. Podoba mi się ten patent. Troszeczkę właśnie tego łowcy androidów w tym widzę. Też kino noir na dobrą sprawę.
I need an assistant.
Czy my będziemy robili asystenta?
I'm off. I'm here for the interview.
Za asystenta nie. Nie. O, myślałem, że nasza postać będzie.
You shall become my knight in her stead!
Look who it is! You're not welcome in Sylvania! Do not talk to the detective with that tone. Oh, what are you gonna do?
Ja bym go bitch slapnął. Ujęcia są genialne.
Besides fire, there's another way to turn the skin black. You know what it is, but it's just too peculiar.
O! Powiem wam, że mają czym zawalczyć o rynek.
The clock strikes 12.
Mają czym zawalczyć o rynek.
This is the night where everything ends! Admit it!
<laughs>
You don't have what it takes to be the bad guy.
No to latanie na koniu zrobiło wrażenie.
Fairy tales mean something else to us.
Jaki oni mają budżet?
I already knew none of us could escape fate.
Jaki oni mają budżet?
Unless You are the author.
Wow.
I'm no longer a detective. So why are you still so excited?
No dobra, ludziska, wrażenia są takie, że rzuca to na kolana. To, co pokazali na razie z walkami, mam wrażenie, mam nadzieję, nie wrażenie, mam nadzieję, że ogarną, bo szczerze powiedziawszy, to jest gierka, na którą czekałem bardzo długo. Klimaty noir, ten vibe, te postacie, ten design, te samochody, to miasto, które morfuje. Uczeń Czarnoksiężnika z Nicolasem Cage'em w trailerze było, nie w samym filmie, nie wiem, dlaczego nie wykorzystali tego ujęcia, jak świat morfował. No i oczywiście Doctor Strange, więc totalnie moje vibe'y. To, co mi się nie podoba, to jak pokazali, jak wyglądają walki. Cała reszta gameplayu wygląda fantastyko, ale walki wyglądają jak, no, jak Zenless Zone Zero, jak Honkai Impact Third, te gry, które mnie nie przekonują, w których ja nie zostałem na dłużej. Próbowałem ostatnio Black Beacon i spróbowałem, to jest jedyne, co dobrego mogę powiedzieć o gierce. Wstrzeliwują się bardzo ciężko w rynek. Jest przesyt, będzie gorzej, będę meldował na bieżąco, jak coś więcej z tą gierką będę. Zostawiam was z tymi informacjami. Linki macie podpięte do obu tych trailerów, do twórców oficjalnie, więc miłego do następnego Wizzu się odmeldowuje i jesteście fantastyczni i hej!
I'm no longer a detective.
Więc wow.